Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was przyprawę uniwersalną. Zapraszam! Moi drodzy, w życiu najważniejsze jest zdrowie. Abyśmy o to zdrowie mogli zadbać, ważne jest, żebyśmy zwracali uwagę na to, co jemy i co kupujemy i na skład produktów, które używamy w swojej kuchni. W poprzednich filmach przygotowałam dla Was koncentrat bulionu drobiowego i koncentrat bulionu warzywnego, czyli tak zwaną domową kostkę rosołową, która zastępuje właśnie gotowe produkty ze sklepu. Natomiast w dzisiejszym filmie chciałam dla Was przygotować przyprawę uniwersalną, która zastępuje gotową wegetę oraz inne przyprawy tego typu. Przygotowanie naszej przyprawy uniwersalnej zajmuje dosłownie kilka chwil, a do przygotowania przepisu potrzebujemy suszone warzywa, kurkumę, czosnek granulowany i sól gruboziarnistą. Przepis jak, za, jak zawsze znajdziecie na platformie cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do naczynia miksującego dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów suszonej włoszczyzny. Następnie trzy łyżki kurkumy mielonej, dwie łyżki czosnku granulowanego, siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu gramów soli gruboziarnistej. Zamykamy naczynie miksujące i mieszamy dziesięć sekund, obroty pozycja dziesięć. Otwieramy naczynie. Zobaczcie, jak wygląda gotowa przyprawa uniwersalna. Przełożymy teraz do szczelnie zamykanych słoiczków, słoiczka bądź pojemnika.
Moi drodzy, przyprawę uniwersalną możecie stosować jako dodatek do różnych potraw, takich jak zupy, dania mięsne czy też dania wegetariańskie. Zachęcam Was do wypróbowania przepisów, ponieważ przyprawy uniwersalnej nie może zabraknąć w Waszej kuchni. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o motywujących łapkach w górę oraz o komentarzach, dzięki którym może kanał ThermoBajka się w dalszym ciągu rozwijać. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.